Wspominam dzisiaj o tym nawet święcie w mojej rozmowie z profesorem Rafałem Pankowskim ze stowarzyszenia, szefem ze stowarzyszenia Nigdy Więcej, ale dzisiaj właśnie troszkę inaczej o 11 listopada piórem naszego kolegi redakcyjnego, redaktora Witolda Lilienthala, i mam teraz tą możliwość, aby Państwu przeczytać to, co przekazał nam redaktor Lilienthal, a któremu życzymy dużo, dużo zdrowia. Od niepamiętnych lat Anglicy kpią z Irlandczyków, uważają ich za głupszych i tworzą o nich dowcipy podobne do tych znanych u nas o blondynkach, dawniej o milicjantach, w Ameryce niestety o Polakach, tak zwanych Polish jokes, a w Kanadzie o Nowofunlandczykach. W XIX wieku w wyobraźni ubogich Irlandczyków Anglia była przebogata, a Londyn miał mieć ulice wysadzane złotem. Tam wszyscy ponoć byli radośni. Tam też przeprawiali się przez cieśninę morską biedni, słabiej wykształceni Irlandczycy w poszukiwaniu pracy i chleba. Tacy gastarbeiterzy z końca XIX wieku. Ale tęsknili do miejsc, gdzie się wychowali i do swoich ukochanych. O nich to w 1907 roku, z lekka wyszydzając rzekomą głupotę Irlandczyków, powstała piosenka skomponowana przez Jacka Fageya. Nikt nie mógł nawet mieć pojęcia o tym, że ten utwór stanie się najsłynniejszą na świecie piosenką angielską, na zawsze kojarzoną z I wojną światową. Tym bardziej nikt nie spodziewał się, że ta melodia w pewnym momencie odegra ważną historycznie i emocjonalnie rolę w Polsce. Od chwili, gdy w 1914 roku po raz pierwszy nagrał ją na fonografie słynny wówczas angielski tenor John McCormack, stała się ona momentalnie popularna i przyjęta przez wojsko jego królewskiej mości. Jako oficjalna piosenka marszowa śpiewali ją wszyscy żołnierze, z czasem nie tylko brytyjscy, bo i we wszystkich armiach Ententy. Tylko co to ma wspólnego z Polską? Ale nie uprzedzajmy faktów. Pozwólmy poznać samą piosenkę. Do Londynu miasta zjechał raz Irlandii syn. Drogi złotem wysadzane, więc radosnych min wszędzie mnóstwo było i śpiewano w mieście tym. O Strandzie oraz Piccadilly. On zakrzyknął im: tak daleko do Tipperary, tak daleko by się szło, tak daleko do Tipperary, lecz ma miła jest tam. O! Żegnaj Piccadilly, bywaj Leicester Square, tak daleko iść do Tipperary, tam się serce rwie. Paddy raz napisał list do swej Molly, że gdybyś tego nie dostała, odpisz, że ci źle. Jeśli błędów się doszukasz w ortografii, wiedz, że pióro me jest winne temu. Nie rób oto hec. Tak daleko do Tipperary, tak daleko by się szło, tak daleko do Tipperary, lecz ma miła jest tam. O!
No to przenieśmy się do Warszawy. Jest 11 listopada roku 1918. Marszałek Józef Piłsudski już od wczoraj jest w Warszawie, uwolniony z twierdzy magdeburskiej, gdzie niemieckie władze uwięziły go za odmowę przysięgi, która spowodowałaby zamianę legionów w Polnische Wehrmacht. Już urzędująca w Warszawie okupacyjna Rada Regencyjna, dotychczas kontrolowana przez Niemców, złożyła swój mandat na ręce marszałka już po ujawnieniu się peowiacy i studenci rozbroili ostatnie posterunki niemieckie i kiedy 11 miesiąca o 11 godzinie na frontach zachodniej Europy umilkły ostatnie strzały, tu odradzała się po 123 latach zaborów Rzeczpospolita. Po brzegi wypełniona sala teatru Miraż oczekiwała na odsłonięcie kurtyny. Przeczuwano, że będzie to wyjątkowy występ. Nie byłem tam, bo miałem na tym świecie pojawić się całe dwie dekady z okładem później, ale kiedy w myślach widzę to wydarzenie, odczuwam silną emocję i wyobrażam sobie, co czuli ci zgromadzeni tam, gdy artyści chóralnie odśpiewali na melodię Tipperary ze słowami specjalnie napisanymi na tę okazję przez Andrzeja Własta. Dziś, gdy wszystko śpiewać można, o czym nam się nie śni, gdy zamilkła pieśń ostrożna już powietrzne dni, niech wysnuje z głębi duszy w mroku śnione sny i niechaj wszystkich nas poruszy hymn radosny ten. Wiwat wolne narody świata, wiwat Francji, Stanów, lud, wiwat Belgia, co 4 lata przez ruinę szła i głód, wiwat Foch i wiwat Foch i Wilson, Lloyd George, Clemenceau, wiwat ci, co po dniach krwawej walki zwyciężyli zło. Znalazłem też nieco inne zakończenie tego refrenu. Wiwat Polska znów po tylu latach jest niepodległą. W tym pamiętnym dniu spełniły się marzenia wielu pokoleń Polaków. Tyle, że nie powietrzne dni, jak głosiły słowa piosenki, bo już we wrześniu 1939 roku przyszła nowa, jeszcze straszniejsza wojna. O wydarzeniu tym przeczytałem po raz pierwszy, kiedy byłem dorastającym młodym chłopcem podczas swojej pierwszej emigracji w ówczesnej Unii Południowej Afryki, dziś RPA. Wpadły mi w ręce czyjeś wspomnienia czasów przedwojennych wydane na fali chwilowej liberalizacji po dojściu do władzy Gomułki. Tak czytając o polskiej, szczególnej wersji najsłynniejszej angielskiej piosenki wojskowej, wyobrażałem sobie ponowne odzyskanie niepodległości. Uwierzyłem w trwałość wówczas odczuwalnych zmian w Polsce i w 1959 wróciłem do kraju.
Ale rzeczywista ponowna niepodległość miała przyjść dopiero po okrągłym stole i wyborach czerwcowych, kiedy ja już byłem ponownym emigrantem, tym razem po zachodniej stronie Atlantyku. Cokolwiek można powiedzieć o siermiężnych i pseudowolnych czasach niechlubnej pamięci PRL, jednemu nie da się zaprzeczyć. Od 1945 roku na ziemiach polskich po dzisiejsze dni nie było wojny. I oby tak trwało. Polska musi być w zgodzie i przyjaźni ze wszystkimi sąsiadami i sojusznikami europejskimi, bo musi być, bo tylko razem możemy stanowić siłę skutecznie odstraszającą wobec zapędów szaleńca z Kremla. Żebyśmy mogli śpiewać jakie tylko piosenki chcemy, ale żeby nie spadła na nas ponowna wojna z nieznanym rezultatem oraz konieczność ponownego odzyskiwania niepodległości i powtórki z 11 listopada 1918 roku. A w Dzień Niepodległości pamiętajmy o tym, co wydarzyło się 104 lata temu. Moim zdaniem o wiele lepiej spędzić to święto w zadumie nad przeszłością pamiętaniu, by nie powtórzyć starych błędów, niż uczestniczyć w marszu, który, choć ma w nazwie niepodległość, w rzeczywistości staje się apoteozą tego wszystkiego, co nas gubiło i Polakom wstyd przynosiło. Prawdziwą tradycją wypaczając w niebezpiecznym kierunku, bo wolność nie jest nam dana raz na zawsze, wbrew słowom tamtej triumfalnej piosenki z dawnego teatru Miraż. No i abyśmy zawsze mogli jeździć bez paszportów po Europie jako turyści, zwiedzać, spędzać urlop, odwiedzać przyjaciół, ale abyśmy nigdy nie byli zmuszeni wyjeżdżać tam w poszukiwaniu pracy i lepszego życia, jak ten Irlandczyk z piosenki. Tak napisał nasz kolega redakcyjny Witold Liliental. Przepiękny tekst i o tym 11 listopada naprawdę nieco inaczej. Serdecznie Ci, Witku, za ten tekst dziękujemy. A Państwa zapraszamy na wysłuchanie piosenki o Tipperary w języku angielskim. Żwawej piosenki, posłuchajmy.
Up to mighty London came an Irish lad one day. All the streets were paved with gold, so everyone was gay, singing songs of Piccadilly, Strand and Leicester Square, till Paddy got excited and he shouted to them there, "It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, farewell Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. Paddy wrote a letter to his Irish Molly, oh, saying, should you not receive it, write and let me know. If I make mistakes in spelling, Molly dear, said he, remember it's the pen that's bad, don't lay the blame on me. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, farewell, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. Molly wrote a neat reply to Irish Paddy O, saying Mike Maloney wants to marry me, and so leave the Strand and Piccadilly, or you'll be to blame. For love has fairly drove me silly, hoping you're the same. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Goodbye, Piccadilly, farewell, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there.